Dajmy lateksom mówić, sami się zaorają. Szanowne Państwo, wydawałoby się, że wiele z fundamentalnych wątków US-17 umrze wraz z Kononem, no ale okazało się, że tak źle do końca z tym nie jest. Faktycznie sporo wyleciało albo zostało zminimalizowanych, głównie od zgonu Majora, później od zgonu Mlecznego Golema. Tak więc w tym numerze fekalnego nieregularnika szybki rzut okiem na stan flagowych elementów multiversum po zmianie miejsca zamieszkania przez jego obydwu głównych bohaterów. Stan na lipiec tegoż roku. No i ograniczyłem temat do czterech najważniejszych wątków konstytuujących US-17 w czasach El Presidente. No i zanim do tematu, Forum Kałorum. Szanowni Państwo, pierwszy komentarz H300, stary dobry komentator, tutaj nam streszcza Light Bogutka, który miał być odpowiedzią na tą całą zadymę z Milą i Olgierdano. Generalnie chodzi o to, że no nie przedstawił żadnych konkretów. Ja powiem tylko tyle, że no Bogutek poleciał bardzo mocno w hierarchii postaci US-17, a cieszył się dużą estymą na początku, dużym dopingiem społeczności, no i wyszło jak wyszło. Myślę, że dla niego jedyną drogą teraz to jest po prostu przeproszenie się z Mileną i Olo, pokazanie faktycznych jakichś papierów, kwitów na to, że coś działa w sprawie Nowiczoka, przyznanie, że może trochę gwiazdorzył i tam trochę dla kasy to robił, no ale teraz będzie chciał się rzetelniej przyłożyć po dziennikarsku, ale póki co jest jak jest. Łech Rok Pawlak. Szkolna powstała jak penes z popiołu w 2015 roku, a teraz tylko prochem z penesa pozostanie. I tak to jest od tak naprawdę 2 lat. Nowiczok i Kononowicz nie wyprodukowali ani jednego dobrego filmu czy kontentu. Szkolna żyła w cieniu konfliktów antylateksowych, a od zgonu Majora Kononowicz stał się satelitą we własnym uniwersum. Boboli Records, diamentowy, czy robiłeś już lub masz w planach stworzyć listę wszystkich ważnych kanałów w historii US-17 chronologicznie? No stary, samo pozbieranie tego wszystkiego to by mi zajęło jakieś pół roku researchu, bo to trzeba naprawdę pogrzebać głęboko, czy to w wykopie. Kononopedia jest nowa, więc tam wiele nie ma. Na samym YouTube trzeba by było bardzo długo grzebać, dokopywać się do tych najstarszych, dużo też spadło, więc to jest tak naprawdę a wykonalne, a ułożyć to jeszcze chronologicznie od czasu pierwszego kompilatora, czyli Luke Majka 8.8, 11 lat temu, potem filmiki z humorkiem, potem mój kanał, pierwsza fala przeróbkowiczów, no nie, to jest skórka niewarta wyprawki. I szanowne Państwo, kącik ulicznej poezji amatorskiej, w skrócie Kupa. Dzisiaj mamy 3 wiersze, Patient Zero, jak mówi Barney, Patient Zero, jak tworzysz multikonto, to literówek nie rób, Nero Kononowicz oraz Ri Dziwar.
A na walentynki mysze wale w jedynki, benzo srogo klepie, myszy lepę w lepie. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze z Poznania, Sławka ślili do Kościana. Na górze Zandberg, na dole Biejat, panie Benzo, ten temat się nie przejadł. I na koniec kącika ulicznej poezji amatorskiej w skrócie. Kupa, dowcip też starego komentatora Arek Kanarek. Wiesz, co mają wspólnego Bornek i Patyczek na końcu kaszanki? Jeden i drugi się odcina. I szanowne Państwo, dalsze komentarze. Witold Śruta, szkolna jest na takim poziomie aktualnie, że ktoś, kto zaczyna ją dopiero teraz śledzić i zaczyna Cię oglądać, totalnie nie jest w stanie zrozumieć, o czym tak właściwie mówisz. Powiem Ci tak, tak było od zawsze. Jeżeli jakaś zielonka tutaj wpadała, czy widz mlecznego gówna, to celem tego kanału było to, żeby mówić do hardkorowych widzów, zawsze tak było, do ludzi, którzy śledzą to na bieżąco, do ludzi, którzy ogarniają większość, jeśli nie wszystkie wątki, nawet te poboczne, a przede wszystkim ogarniają powiedzonka i czują tak naprawdę specyfikę szkolnej. Oczywiście ona się zmieniała, tak więc też ci, którzy za tym nadążali. Także cóż, ja nigdy nie celowałem w napływki normików, od tego były inne kanały, które to robiły z powodzeniem. Także tak. Zenon. Czy Twoje najbardziej zaawansowane symulacje rozwoju wydarzeń na postkononowiczowym US-17 przewidywały wystąpienie nieludzkiej aberracji prowadzącej do wystąpienia sytuacji pomiędzy Olem a PGR-usem? Jaka wystąpiła tutego ten na dzień dzisiejszy? Z ust Suma padło w kierunku Olo słowa przepraszam i nie przeprosił on, że tak powiedział. Dobra, no to tak z bombaskiego Twojego łamanego. Chodzi Ci o to, że przeprosił Ola i też przeprosił, tam pamiętam mnie, ale brata nie przeprosił, co było samo w sobie zabawne. No tak bywa, front jest dynamiczny, strony się raczej nie zmieniają, ale jakieś tam kroki ku wrogom występują. Ale Sum, jak widać było po ostatnim Alkolajcie, wrócił do swojego wolusiowania. I szanowne Państwo, do tematu numeru są to cztery wątki. Wątek fekalny, wątek motoryzacyjny, wątek paranormalny i wątek polityczny, czyli podstawa podstaw. To właśnie one dyktowały rytm, charakter, no i ogólną specyfikę Uniwersum Szkolnej 17 przez te 19 lat. No i przechodzimy do wątku fekalnego, bo jak wiadomo, wątek fekalny musi być niegdyś niemal centralny, a na pewno nadający ogólny charakter fekalnemu uniwersum. Obaj bohaterowie US-17 nie tylko poruszali te tematy, ale wręcz je produkowali fizycznie, że tak to ujmę. No i wraz z Nitro Safari odeszło walenie na brzozie i wpory. No i cóż, wraz z uwalanym pampersem, do którego prawo autorskie ma, przypomnę, nietypowy pastuch spod Bielska, oraz fatalnym stanem higienicznym trzymanego w jego prywatnym terrarium Konona, co okazało się zresztą w szpitalu. Wątek ten praktycznie umarł. Delikatną zajawkę dostaliśmy na początku tego roku od Barneya i to nie tylko w mowie, ale i w czynach. Pamiętna fekaliada w fake taxi lub według drugiej wersji tuż obok na chodniku w krzakach oraz typowe czyszczenie kich po ogóreczkach i mleczku. No klasyk, Usuma z kolei w nazewnictwie kanału, czyli sram na to, i podkręconej narracji po wchodach dziadów bliżyńskich. No ale wątek fekalny to niestety przeszłość, bo żadna z obecnych postaci, nawet śmierdząca śmietnikiem trzęsi główka, nie dobija do poziomu majora na fufu czy Kononowicza na co dzień. Wątek motoryzacyjny, no z tym jest bardzo dobrze. Fakt, że flota prezydencka może i gnije na podwórzu Belwederu, ale mamy przecież perypetię Suma z utraconym prawem jazdy. No i to, jak w świetle słońca właśnie w lipcu bieżącego roku podjechał na skuterze na lajcie brata, to już klasyczny mem. Wątek motoryzacyjny przewija się jeszcze oczywiście u Barneya, który wojuje z Wykopem za nagłaśnianie jego lajtów z czytaniem czatu w trakcie jazdy. Skutki tej głupoty nieraz widzieliśmy na rzeczonych lajtach. Jest jeszcze potężny i dewastujący argument w dyskusji z nietypowymi lateksiwami. Mam tu na myśli zarzut braku prawa jazdy, który dewaluuje zbiegu oponenta w 5 sekund. A co do nowych pojazdów, to nowa fura pojawiła się tylko u niebinarnego Szpinaka i jest to Skoda Przedsfelicja. Wątek paranormalny, mój ulubiony chyba w sumie, i po tym, co stało się z dniem śmierci Konona i datą na tablicy, wszystko się uspokoiło. No i była to chyba ostateczna manifestacja demonicznych mocy chaosu US-17, obecnie uwięzionych w niemych belwederskich ścianach. Link do omówienia tej potężnej manifestacji w opisie. Chodzi mi o mój film o tej tajemniczej tablicy i o dziwnym zbiegu okoliczności. W każdym razie współczuję komornikowi zabezpieczającemu majątek El Presidente, różnie może być. No i dalej przepowiednia cyganki nie spełniła się w zeszłym roku, choć tak jak już mówiłem, może zadziałać z opóźnieniem. Wiadomo, że Muflon to ksenofob i pewnie da japę na Romki, no i mógł nie dosłyszeć dokładnego roku, w którym ma zmienić stan skupienia. No a poza tym i tak rzadki wątek paranormalny praktycznie dziś już nie istnieje. Wątek polityczny. Tematy, na których bazowała starożytna i wczesno-nowożytna szkolna, tak gdzieś do roku 2018, jeszcze 2019. No i już za życia obu belwederskich kryptyd wątek ten zanikał, a w 2022 roku został całkowicie zastąpiony wojnami antylateksowymi. Wydawałoby się, że ten wątek ucierpiał najbardziej, ale nasz nieodzowny naczelny Janusz US-17, czyli Kononowicz 2.0, potrafi wyprodukować co lajt tyle politycznych kocopołów na poziomie Konona, że jednak nie ma co się martwić o zniknięcie tego wątku z narracji.
No i ciekawe, że początki Suma w Barnejowie to przecież kontent antypisowski, no i przede wszystkim polityczny. Sumowi można jeszcze przypisać to, że jednak chodzi czasami na te marsze, gdzieś tam wypowiada się na tematy polityczne, ale jest to na pewno w dużo mniejszym stopniu niż chociażby na początku jego bytności w Barnejowie czy za czasów Delmy. Tak więc u niego ten wątek też już jest poniekąd poboczny. Szanowni Państwo, tyle w kwestii najważniejszych wątków starej szkolnej, ich miejsca w postkononowym uniwersum. Nie jest źle, ale to już od kilku lat zdecydowanie inny twór, który cały czas ewoluuje w kolejne formy i przetworzenia, a więc piwo, wino, wódka w dłoń i oglądamy ów twór dalej. Polecam i pozdrawiam, Piotr Fronczewski.